Budzimy się, budzimy i Państwa bardzo serdecznie. Małgosia Gałka, Marta Czech, Konfederacja.
Dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Mariusz Pietrasik oczywiście.
Konfederacja Korony Polski.
Konfederacja Korony Polski, rzecz jasna.
Tak jest.
Witamy Państwa serdecznie raz jeszcze. No to Pani Marto, to teraz pokażemy troszkę więcej. Pokazywaliśmy taki fragmencik, a teraz cała ta okoliczność i po raz pierwszy w Polsce przychodzi Giertych do Tuska.
Tak byś to kombinował. Także to, że mnie nie dał do Sejmu, to jeszcze nawet odetchnąłem z ulgą. Natomiast wkurzony jestem na to, że mnie nie dał do Senatu, bo gdyby mi dał ten pod Poznaniem albo ten, to bym był zadowolony, no. Ale wiesz, mnie by to biznesowo uderzyło strasznie, to też jest inna rzecz. Także nic nie mogłem na to poradzić. Chciałem, a mnie nie chcieli, no i trudno. A nie mogłem iść na drugi, wiesz, na jakiś okręg, gdzie bym po prostu się spalił.
Nie, to kompletnie bez sensu.
Nie no, wiesz, ale on już sobie 5 okręgów mi proponował i w każdym z nich bym przegrał. 5 okręgów. I siedział sobie półtorej godziny mnie młotkował, żebym ja się zgodził. Ja mówiłem, nie pójdę w ten, nie pójdę w ten, to następny, wiesz. Miał przygotowane. Myślał, że któryś, wiesz, mnie skusi, że się nie mam wszystkiego przetestowane. Te 5 okręgów, gdzieś tam wschodnia Wielkopolska, Radom, wszystkie takie sity, wiesz.
Tam gdzie wiatry są.
Także tam, wiesz, najbliżej jakby równości to było właśnie pod Warszawskim, czyli tym północnym Uważanek, ale też nikła szansa. Tym bardziej, że jak ja bym wystartował, to na pewno by mi jakiś tam Lewica razem czy coś by mi wystawili, to tam się nie. Także ja nie mogłem brać żadnego ryzykownego.
Kontekst jeszcze to są rozmowy dotyczące list wyborczych, kształtowania list wyborczych w 2019 roku. Takie są nasze ustalenia, a rozmowa dotyczy tak naprawdę rozmów Romana Giertycha z Grzegorzem Schetyną, ówczesnym szefem Platformy Obywatelskiej.
Mhm. Znała Pani Tuska z takiej strony, Pani Marto?
Znaczy ja ogólnie pana Tuska nie znam osobiście, nawet na dzień dobry, bo jakoś szerokim łukiem się mijamy w tych korytarzach sejmowych i parlamentarnych, natomiast na tyle, na ile się znamy, a w zasadzie ja go znam z wypowiedzi, w zasadzie niekonsekwencji, braku wiarygodności, to mnie to nie dziwi. Pan Tusk, ale i też pan Giertych prezentują obaj taki szablonowy upadek klasy politycznej w naszym kraju, co bardzo martwi, bo po tych rozmowach widać, że dzisiaj politykom mainstreamu nie zależy na tym, by realizować jakiś interes Polski, polską rację stanu, by dbać o nasz kraj, o Polaków, tylko by jak najlepiej spozycjonować się na listach wyborczych i by dorwać się stołka i jeszcze raz przyssać ten przysłowiowy ryj do koryta, brutalnie mówiąc, bo niestety to już jest ten poziom brutalizacji.
A reszta to By, tak?
Tak, a reszta to my <laughs> właśnie, którzy jesteśmy określani z pogardą, ale tu też z przykrością należy stwierdzić, że przez poprzednią władzę również my pamiętamy tą przysłowiową miskę ryżu, a w zasadzie nawet nie przysłowiową, tylko dosłowną, wyartykułowaną przez byłego premiera już Mateusza Morawieckiego.
No a co będzie z Tuskiem?
To boli, zarówno jedno, jak i drugie.
A co będzie z Tuskiem w takim razie? Czy po ujawnieniu tego, w jaki sposób określa pogardliwie Polaków, wyborców, nie powinien się więcej zastanawiać, tylko złożyć dymisję po prostu?
Tak byśmy chcieli, natomiast niestety po pierwsze wyborcy mają niestety krótką pamięć i my staramy się ją odświeżać i apelować o to, by nie zapominać tych wszystkich bezeceństw, do których dopuszczał się Donald Tusk i jego spółka, ale i też poprzednie rządy i chcemy, żeby to było rozliczone. Natomiast Donald Tusk w swoim expose już zapowiedział, że tych rozliczeń w zasadzie nie będzie, bo nas obserwują wielkie mocarstwa, tu Unia Europejska, tu Stany Zjednoczone i być może rząd w Polsce byłby posądzony o brak praworządności, więc z wielką taryfą ulgową będzie traktował te tak zwane rozliczenia i w zasadzie godzinę mówił w swoim expose i nic nie powiedział ani na temat planów, ani na temat rozliczeń, ani na temat jakiejkolwiek strategii rządowej. W zasadzie to była taka pogadanka, którą można by również zrealizować w takiej restauracji.
A jaka jest rola Romana Giertycha w tej całej układance koalicji rządowej w tej chwili? Bo widać z tych rozmów, że oni się bardzo dobrze znają, bardzo się mocno panowie fazują, mówiąc po młodzieżowemu, więc zastanawiam się, jaka jest, a właśnie, <laughs> jaka jest rola Romana Giertycha w tym całym układzie?
A to nawet ja nie znam takiego języka. <laughs> No on sam się przedstawia jako taki odcień konserwatyzmu, który wszedł do tej koalicji, do Platformy Obywatelskiej.
Mhm.
Przedstawia się jako ktoś, kto nie chce realizować ambicji politycznych, bo po przegranej Trzaskowskiego wstąpił, więc on zupełnie inaczej rysuje swój wizerunek na potrzeby elektoratu i na potrzeby Polaków, niż właśnie wychodzi w tych nagraniach. No i widzimy, jaki to faryzeusz z pana Giertycha, ale on już niejednokrotnie zdążył się przefarbować i zmienić front o 180 stopni, więc u niego to jest normą. No, przykre jest, jak się patrzy na poziom aktualnych tak zwanych elit, bo to tylko pokazuje, ile mamy pracy jako Polska, jako politycy, by doszusować do jakiegokolwiek poziomu, który mógłby realizować interes Polski.
Ale wracając do Tuska, pani Marto, to są tak mocne słowa pogardy wobec Polaków, wobec wyborców, że w moim odczuciu on nie będzie w stanie się z tych słów wytłumaczyć. Nawet jeżeli zwoła dzisiaj konferencję prasową, dostanie kilka pytań w tej sprawie, nie zrobi.
No wiemy doskonale, że tego nie zrobi, bo...
Natomiast no, jak się wytłumaczyć z takich słów? Znaczy kto będzie na niego głosował?
No, w naszych oczach się nie wytłumaczy, ale my musimy tłumaczyć Polakom, by nie ulegali tej medialnej manipulacji. Wiemy, że Donald Tusk ma media, ma pieniądze na reklamę, na PR-owców i to wszystko może ubrać w takie ciuszki, które dadzą się sprzedać i ludzie to kupią. Dlatego apelujemy do Polaków, by nie kupowali po raz kolejny tego Judasza, który chce sprzedać Polskę i któremu nie zależy na dobru Polaków.
Ja wspomniałam o tym, że on nie zwoła konferencji prasowej, bo mam wrażenie, że będzie znowu ta sama strategia, która jest od wielu, wielu lat przy okazji różnych afer, taśm. Wtedy, kiedy się Donaldowi Tuskowi pali, to jest tak zwana strategia na wyciszenie tematu. Nie ma go, po prostu go nie ma.
Albo na tematy zastępcze.
Albo na tematy zastępcze.
I teraz tematem zastępczym będzie rekonstrukcja, deregulacja i wszystkie acje inne, ale również temat wyborów prezydenckich, ponowne liczenie głosów. To są wszystko tematy zastępcze, podczas gdy Polska ginie, polskie rolnictwo jest zarzynane, pełzająco wkracza Mercosur, wschodnia granica nie jest pilnowana, pakt migracyjny na pełnej i zarówno jeśli chodzi o migrantów nielegalnych, ale i legalnych, bo tu chodzi o masową niekontrolowaną migrację już bez względu na jej legalność czy nie, bo papier nie zmienia niebezpieczeństwa, które płynie ze strony tych obcych kulturowo ludzi. No ale też widzimy, że federalizacja Unii Europejskiej postępuje. To są poważne tematy, którymi powinniśmy się zająć, a nie jeszcze raz rewizją wyborów, których trzeba było przypilnować, kiedy one były, a biorąc pod uwagę te obietnice tych wszystkich rozliczeń, przeliczeń, ja uważam, że ten zabetonowany układ, który funkcjonuje po 1989 roku, jest tylko po to, żeby taki miraż tworzyć dla ludzi, że jest jedna, druga strona, ten duopol należy rozbić. Tutaj nadzieją jest Konfederacja, Konfederacja Korony Polskiej. Myślę, że ta trzecia i czwarta siła polityczna są w stanie pozytywnie namieszać, jeśli chodzi o to, co się podzieje na scenie politycznej. Natomiast no, w tym momencie to jest już równie pochyła, jeśli chodzi o ten rząd. Żadna rekonstrukcja nic nie zmieni. To jest pudrowanie trupa i bez względu na to, czy marszałek rotacyjny będzie rotacyjny, czy stały, to biorąc pod uwagę, że na tym pokładzie nie ma już nikogo, kto by się nadawał na dobrego kapitana, jesteśmy no, skazani na to, że ten okręt utonie, więc nie chcemy.
Jesteśmy na Titaniku?
Tak uważam. Natomiast jest jeszcze ratunek w postaci tego, że Polacy się zreflektują. Może będą przyspieszone wybory, może nie będą, ale jeszcze te 2 lata postaramy się wytrzymać tak, żeby do tego dna nie upaść.
Znaczy to, pani Marto, to co usłyszeliśmy, to jest powód do tego, żeby współkoalicjanci Tuska Platformy Obywatelskiej się otrzeźwili jakoś, PSL.
Tak, bo jesteśmy... Mhm. Ich trzeba otrzeźwić, oni się nie otrzeźwić, oni się sami nie otrzeźwią. PSL jest koniunkturalną partią, oni się nazywają partią pivotalną, że raz zwrot tu, raz tam. No, ja mówię otwarcie, że jest to taka etatowa kurtyzana polityczna, która ze względu na poglądy jest w stanie się dostosować do
To będzie rządził nasz przyszły koalicjant.
Jasne, ale teraz mamy sytuację, ale mamy, wrócę jeszcze do tego, bo mamy teraz sytuację taką, że mózg tej koalicji, cesarz Tusk, nazywa wyborców Polaków tak jak nazwał, czyli z-bami.
koalicjanta potencjalnego, tak. Mhm. Mhm.
To jest w przytomności Kosiniaka-Kamysza, w przytomności Hołowni i Czarzastego. I co oni na to teraz?
Ta wulgaryzacja języka również na scenie politycznej już tak nie oburza, jak to jeszcze parę lat temu było, niestety.
To prawda.
I jest pewnego rodzaju znieczulica. Dlatego obawiam się, że może im to ujść płazem. Niestety nie chciałabym, żeby tak było. Naszym zadaniem jest dbać
Mimo że to jest adresowane do Polaków, do wyborców, do narodu?
A pamiętasz Sowę i przyjaciół i Kamieni Kupa?
mimo, no właśnie, mimo że tak. Natomiast naszym zadaniem jest dbać o poziom debaty politycznej i myślę, że nawet nie ma co cytować za często tych słów, ponieważ one się uleżą. Polacy się z nimi oswoją. My mamy za zadanie, również państwo jako redaktorzy, podnosić poziom debaty.
Oswoją się z tym, jak zostali nazwani, myśli pani?
Chodzi o to, że pewnego rodzaju brutalizacja powoduje znieczulicę i to, że Polacy są tak czy tak nazwani, oni już przestają reagować. Ich interesuje, jaki będą mieć rachunek za prąd, czy będą mieć z czego wyżyć od pierwszego do pierwszego, co ich
I czy będzie bezpiecznie na ulicach?
No to dobrze, to od razu.
czeka, czy będą mieć pracę, czy będzie bezpiecznie.
Czyli tak, rachunki za prąd rosną, od pierwszego do pierwszego to różnie bywa, nie czujemy się bezpiecznie i tak dalej, i tak dalej.
Tak. Tak, oczywiście, no to powiedziałam i Mercosur, pakt migracyjny, federalizacja Unii Europejskiej, coraz mniej mamy do powiedzenia we własnym kraju, przestajemy być gospodarzami. To Polaków przede wszystkim interesuje, a poziom debaty publicznej jest tak zbrutalizowany, że w tym momencie tylko podniesienie go na wyższy poziom jest w stanie jakkolwiek uwrażliwić wyborców na to, by było lepiej, jeśli chodzi o merytorykę. Nie ad personam, nie ad Putinum, jak to się dzieje w przypadku zwłaszcza Konfederacji Korony Polskiej, ale ad rem, do rzeczy, rozmawiajmy programowo i myśmy na tej linii kampanijnej, zarówno przed pierwszą, jak i drugą turą, mimo że już nasz kandydat, pan Grzegorz Braun, nie kandydował w drugiej turze, bo się do niej nie dostał, dbaliśmy o to, by nie uderzać w kontrkandydatów, ale by realizować i promować program naszego kandydata, program partii i obserwowaliśmy, że różnie to bywało u kontrkandydatów, bo jeśli chodzi o drugą turę, to ten atak był na tyle zbrutalizowany, że nawet nie skupiał się na kwestiach programowych, ale na wzajemnym podszczypywaniu się i wyciąganiu brudów, co jest zupełnie niepotrzebne.
Na wyciąganiu brudów tak naprawdę.
Tak samo jeśli chodzi o arenę międzynarodową czy unijną, również uważam, że brudy powinno się prać u siebie w domu, nie wyciągać i nie kalać swojego gniazda na zewnątrz, a niestety to się dzieje, nawet jeśli mówimy o władzy, która jest władzą zdradziecką względem Polaków, to powinniśmy te kwestie załatwiać u siebie.
Marta Czech, Konfederacja Korony Polskiej. Pani Marto, bardzo dziękujemy. Ja się będę upierał, że nazwanie Polaków zjebami to jest jednak przekroczenie pewnej linii.
Jest, ale utrwalanie nawet...
Nawet jeżeli to jest brutalizacja języka.
Ale ja się zgadzam z panią Martą z kolei, że utrwalanie tego nas impregnuje niestety na kolejne takie
Tak.
Bardzo dziękujemy.
zniewagi.
Kobiety mają troszkę inną wrażliwość może.
Może tak.
Dziękujemy za rozmowę. Dziękujemy, że Państwo są także z nami.
Dziękujemy bardzo.
7:55. Wracamy niebawem. Do zobaczenia.